Hejka, ja jestem Weronika i witam Was na moim kanale Wytkane. Nazwa jest trochę gubiąca, ponieważ nie będziemy tutaj tkać, chociaż kto wie, może kiedyś pokażę Wam, jak się tka lub co wytkałam. Tworzę ten kanał, aby nauczyć Was szydełkować i dzielić się z Wami miłością do szydełkowania. Pojawi się tutaj kilka tutoriali i podkreślam, ja nie tworzę pluszaków. Nie jest to moja bajka, próbowałam, zrobiłam dwa lub trzy pluszaki, na tym się skończyło, ale nie mówię nie, może kiedyś jeszcze wykonam jakiegoś pluszaka. Na razie trzymam się z daleka od pluszaków, ale jeśli Wy chcecie tworzyć pluszaki, to też możecie zostać ze mną, ponieważ będę pokazywała Wam najprostsze, podstawowe sploty, które będą Wam potrzebne później do tworzenia pluszaków. U mnie skupimy się głównie na akcesoriach typu kominiarki, czapki, szaliki, akcesoriach do domu, dywany, poduszki i co może jeszcze, coś może jeszcze wymyślimy. I skupimy się również na ubraniach, czyli swetry. Jeśli chcecie stworzyć własny sweter na szydełku, to zostańcie ze mną. Ja na przykład zrobiłam ten sweter sama. Jeśli Wy też chcecie zrobić taki, to zapraszam Was do subskrypcji. Będziemy tworzyć wszystko, co nam tylko przyjdzie do głowy. Także jeśli Was to ciekawi, ciekawi Was moja osoba, ponieważ będę też chciała dzielić się z Wami innymi artystycznymi rzeczami, ponieważ studiuję na Akademii Sztuk Pięknych. A skoro jest to nasz pierwszy filmik, to możemy zacząć od podstaw, czyli co potrzebujemy, żeby przejść do kolejnego etapu, czyli do szydełkowania. Najważniejszą rzeczą oczywiście są szydełka. Ja na początek polecam kupić po prostu zestaw, bo według mnie nie ma czegoś takiego jak szydełko na początek. Nie ma. Szydełko dobieramy do naszego projektu. Na przykład do tego swetra użyłam tego szydełka osiem milimetrów, do tej kominiarki na przykład użyłam chyba pięć lub cztery milimetry, a jeśli chciałabym zrobić obrus kordonkiem, to pewnie użyłabym ten dwa i pół albo mniejsze szydełko. Dlatego szydełka dobieramy do naszego projektu oraz do naszej włóczki. I tu przechodzimy do następnej rzeczy, czyli włóczka. Też nie ma dla mnie czegoś takiego jak włóczka na początek. Jest parę włóczek, których bym nie poleciła używać na początek, czyli włóczki, które się bardzo rozdwajają i czarne włóczki, bo czarne włóczki na początek nie są dobre i jeszcze z małym szydełkiem to połączenie dramat, bo nie widać oczek. <laughs> Ale tak naprawdę możecie użyć każdej włóczki na początek. Jeśli nie wiecie, jakie szydełko dobrać, to zawsze na etykiecie z tyłu mamy podane milimetry, jakiego szydełka potrzebujemy. Na przykład do tego mamy cztery milimetry, I ja mam tutaj ze sobą takie szydełko. Jeśli mamy włóczkę, która na przykład znaleźliśmy w domu, kupiliśmy w lumpie, nie ma etykiety. Wtedy bierzemy jakiekolwiek szydełko i sprawdzamy, czy nam się dobrze zahacza nitka. Jeśli tak, nic nie spada, idealnie mamy wybrane szydełko. No i oczywiście też widać, że nie jest duże, chyba że, to też jest ważne, myśleliśmy sobie projekt, w którym używamy większego, dużo większego szydełka niż zaleca producent, ponieważ wtedy nam się tworzą takie fajne, duże oczka. Niektórzy stosują taką technikę, ja też, bo to jest zamierzone. Natomiast jeśli chcemy mieć ładną, e, gładką e, strukturę, wtedy dobieramy odpowiednie szydełko, czyli tak jak tutaj widać, zahacza nam się, nie jest za duże, idealne. Jak sprawdzić, czy nasza włóczka się rozdwaja? To po prostu bierzemy jedną nitkę i staramy się ją tutaj poruszać. Ruszamy i widzimy, że ona się bardzo nie rozdwaja. Jest stworzona z większej ilości nitek, ale nie są one mocno takie rozdwajające się, dlatego ta włóczka będzie nam bardziej odpowiadała na początek, ponieważ niestety te włóczki jak się rozdwajają, to gdzieś później wystaje jedna nitka albo coś nam źle się przeciąga, dlatego zdecydowanie poleciłabym włóczki, które się nie rozdwajają na początek. Kolejną ważną rzeczą są nożyczki. Ja mam tutaj takie czarne, malutkie nożyczki i ważną rzeczą jest to, że jak mamy nożyczki do włóczki przeznaczone, używamy ich tylko do włóczki, ponieważ jeśli będziemy, zaczniemy nimi wycinać papier, materiał, te nożyczki nam się szybko stępią, proste. Dlatego nożyczki do włóczki pozostają tylko do włóczki. Kolejną ważną rzeczą jest centymetr w naszym przypadku, ponieważ będziemy mierzyć siebie, będziemy mierzyć naszą robótkę i to na pewno nam się przyda. Na koniec zostawiam dwie takie rzeczy. Jest to igła z dużym oczkiem, taka dziewiarska, i stitch markery. Jak dla mnie te dwie rzeczy są najbardziej zbędne, ponieważ igłę możemy zastąpić szydełkiem. Ja dopiero od dwóch miesięcy, może trzech, no może troszeczkę więcej, ale od kilku miesięcy dopiero zaczęłam używać igły, ale wcześniej była mi ona zupełnie niepotrzebna. Jeśli chcemy zszyć ze sobą dwie części, na przykład swetra lub kwadratów, możemy użyć szydełka, tak samo do schowania nitki Również używamy szydełka i nic nie wychodzi, nic się nie pruje, także igła, jeśli mamy, spoko, jeśli nie mamy, też spoko. U mnie na kanale na pewno zobaczycie, jak zszyć robótkę, żeby nie używać igły. A stitch markery jest to rzecz, której nie musicie kupować na początku, ponieważ możemy zastąpić to wsuwką do włosów, agrafką lub inną rzeczą. Na przykład możemy użyć włóczki w kontrastowym kolorze, którą po prostu przekładamy lub zawiązujemy, także nie jest to rzecz, którą potrzebujemy na samym początku. Jak nie mamy nic, to idziemy kupić szydełka i włóczkę. I tyle na początek wystarczy, bo nożyczki na pewno znajdą się w domu, a jeśli nie mamy nożyczek w domu, rwiemy i też damy radę. Równie dobrze możemy użyć też noża. Najważniejsze rzeczy na sam początek to są te dwie rzeczy, czyli jakaś włóczka i szydełko. Bez tego no ciężko by było, żeby coś nam wyszło, dlatego jeśli mamy szydełko i włóczkę, możemy już wszystko robić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tutaj gdzieś Wam napiszę moje dwa profile, z których również możecie mnie kojarzyć lub nie, ale zachęcam Was do zajrzenia. Tam zobaczycie, co tworzę. Jeśli chcecie też tworzyć takie rzeczy, to zapraszam Was do subskrypcji i do oglądania pozostałych filmików. Buziaczki, pa pa!